Oficjalnie dzień dobry, witam Państwa bardzo gorąco. Tym razem nie w świątyni Suwalskiego Klubu Karate, w do, dojo przy ulicy Antoniewicza, ale w kinie Suwałki, w Suwałki Plaza. Bardzo, bardzo gorąco Państwa witam i bardzo dziękuję w imieniu organizatorów, czyli Suwalskiego Klubu Karate Kyokushin, że wybrali Państwo zamiast porannej niedzielnej jajecznicy, czy też dobrego porannego niedzielnego espresso, doskonały, doskonały materiał, na który za chwilkę Państwa zaproszę. Film pod tytułem Walka z cieniem. Film, którego twórcami są moi dobrzy znajomi i bardzo się cieszę i bardzo dziękuję za to, że zaprosili mnie do tego, abym z Państwem dzisiaj, żebym był Państwa ustami, abym zadawał pytania, dociekał głównych wątków, głównych przyczyn, powodów, inspiracji, od którego, od których to się wszystko rozpoczęło i co zostało zekranizowane. Oczywiście mowa o Natalii Krejpcio-Szyszko oraz Adrian Rentel, One Production, których witamy bardzo, bardzo gorąco. Rzecz jasna nie, nie można nie wspomnieć o e, bohaterach. Trzy inspirujące historie. E, inspirujące, inspirujące i to Państwo się za chwilkę e, o tym przekonają. E, trzy inspirujące historie wyjątkowych osób. E, małej Leny, nieco starszej Joli e, i już mającej ogromny bagaż doświadczeń nie tylko sportowych Natalii. E, zabierzemy Państwa w niezwykłą przygodę. Przygodę, myślę, która spowoduje, że troszeczkę powędrują Państwa do, Państwo do swoich, do swoich serc. Będą mieli Państwo na pewno ogromne przemyślenia, czym jest karate. Bo okazuje się, że karate, tak jak mówimy, sztuka, jest to sztuka walki, ale ta sztuka ma zdecydowanie większy, szerszy wymiar. Oczywiście to nie będzie mój monolog, bo w krzyżowym ogniu pytań znajdą się twórcy tego filmu. Państwa już na tym etapie będę zachęcał <clears throat> bardzo gorąco do tego, aby również te pytania zadawać, bo będzie taka możliwość. Ale żeby wprowadzić Państwa w ten klimat, może nie klimat japońskiej Okinawy, gdzie zrodziło się karate Kyokushin, ale klimat tego filmu i tej pięknej, ponad trzydziestoletniej tradycji Suwalskiego Klubu Karate. W pierwszej kolejności zaproszę na pokaz kata w wykonaniu zawodniczek Suwalskiego Klubu Karate Lena Szmulewska, Julia Szmulewska oraz Ada Anzulewicz. Zapraszam.
Kyoku kata sono ichi, yoi, hajime.
Hej! Hej! Forward. Us. Us. Pienian kata sono yon. Joj. Hajime. Hej! Hej! Leksaj szo. Hej! Hej! Us.
No to myślę, że już po takim wstępie, wstępie możemy Państwa e, zaprosić na film. Już ta niecierpliwość niech, niech się skończy. Zapraszamy, prosimy o projekcję.